Cześć, witajcie, ja jestem Rotan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Tym razem w materiale, w którym będę oceniał te 5 książek po ich pierwszych rozdziałach. To znaczy będę czytał pierwszy rozdział każdej z nich i na końcu stworzę ranking, którą z nich czytałbym najchętniej, po którą sięgnę w pierwszej kolejności, która natomiast nie zaciekawiła mnie, czy na ten moment po prostu mi nie odpowiada. Starałem się, żeby to zestawienie było dosyć różnorodne. Mamy tutaj między innymi człowieka, który kochał Syberię, ale też Muchomory w cukrze, Zawsze mieszkałyśmy w zamku, Babel, czyli o konieczności przemocy, a także niedawną premierę Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. Zresztą Muchomory w cukrze też, wydaje mi się, zostały wydane niedawno. Także jest to, myślę, zestawienie dosyć różnorodne. Liczę na to, że każda z tych książek zapewni mi trochę rozrywki przede wszystkim, a także Wam trochę tej rozrywki, bo z tego co patrzyłem, one objętościowo są różne, w sensie te pierwsze rozdziały, więc czasami będę musiał opierać swoją opinię na dwóch, trzech stronach, czasami będzie tych stron 30, może 50. Więc będę starał się z nich wyciągnąć po prostu jak najwięcej. Zobaczymy, jak mi się to uda. No i cóż, zapraszam do oglądania. Ja się zabieram za czytanie pierwszej z nich, no i widzimy się już za chwilę. Okej, pierwszy rozdział Zawsze mieszkałyśmy w zamku już za mną. Jest to 30 pierwszych stron tej książki i myślę, że mogę je podsumować słowem dezorientujące, bo po tych 30 pierwszych stronach ciężko jest mi określić, co się tutaj w zasadzie dzieje. Wiem tyle, że akcja dzieje się w, wydaje mi się, niewielkim miasteczku, gdzieś w okolicach lat 50. XX wieku. Tak mi się wydaje, bo są już tutaj samochody, są jakieś autostrady, natomiast nie ma to takiego klimatu współczesności, więc wydaje mi się, że są to te początki, kiedy samochody dopiero się pojawiały. Niemniej no, ten początek jest dosyć dezorientujący, bo mamy naszą główną bohaterkę, Merricat Blackwood, która w zasadzie w tym momencie nie opuszcza już swojego domu. Dotychczas robiła to w zasadzie tylko ona i odbywała, wydaje mi się, że raz w tygodniu podróż do biblioteki, do sklepu i z powrotem do domu, w zasadzie zaopatrując w ten sposób swoją rodzinę w najpotrzebniejsze gdzieś tam do życia produkty oraz książki. Natomiast my jesteśmy bardzo blisko tej bohaterki. No, siedzimy niemalże w jej głowie i mam wrażenie, że w tej głowie jest coś nie tak. No, jakby miałem po prostu takie odczucie, że nasza główna bohaterka jest w jakiś sposób niezrównoważona psychicznie, że no do końca zdrowa po prostu nie jest. Możliwe, że jest to wrażenie błędne, natomiast nie czytając opisu, nie wiedząc nic na temat tej książki i zagłębiając się w ten świat po prostu od tak, no takie mam odczucie, bo ona ma wrażenie, że wszyscy w tym miasteczku nienawidzą jej, jej rodziny, która w tym momencie składa się z jej siostry oraz wuja. A jednocześnie ona również wszystkich tych ludzi nienawidzi, wyobraża sobie po prostu ich w agonii, życzy im śmierci, oczywiście wszystko w swej głowie, jednocześnie przy jakiejkolwiek interakcji z drugim człowiekiem wydaje się być troszkę sparaliżowana, czy tak wchodzi po prostu głębiej w siebie do tego stopnia, że w pewnym momencie wyobraża sobie wręcz, że ma swój domek na Księżycu i tam jest po prostu bezpieczna. Więc no, jest to ciekawa książka pod tym względem, w sensie zaczyna się naprawdę intrygująco, aczkolwiek strasznie, strasznie ciężko mi się ją czyta. Nie wiem, czy w tym momencie mam siłę, żeby ją kontynuować. Zobaczymy, jak wypadną inne pozycje w tym filmie. Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu, czyli książka z tego zestawienia, na którą czekałem chyba najbardziej byłem jej po prostu ciekawy. No i pierwsze tak naprawdę 6 stron stanowiące pierwszy rozdział, perspektywę Red, rozpoczynając tak naprawdę historię Red, która jest agentką na usługach agencji. No, tyle wiem, tyle jestem w stanie wam powiedzieć. Nie wiem, jaka jest to agencja. Wiem natomiast, że Red ma możliwość podróżowania w czasie i właśnie na zlecenie tej agencji dostosowuje ten czas w ten sposób, żeby agencja po prostu wygrywała czy panowała w jakiś sposób nad historią. No i tutaj poznajemy ją tak naprawdę na rozpadającej się planecie. Czy Red w jakiś sposób się do rozpadu, upadku tej planety przyczyniła, tego nie jestem wam w stanie powiedzieć. Natomiast coś właśnie w tym momencie w czasie jest bardzo istotne dla agencji. Jej udało się osiągnąć ten zamierzony cel i teraz w zasadzie wraca do domu, ale zanim wróci do domu, znajduje list. List pozostawiony przez wrogiego agenta, czy kogoś z ogrodu, czyli podejrzewam przeciwnej instytucji. Nie mamy w zasadzie treści tego listu. Z jednej strony natomiast mamy jedynie napisane spalić przed przeczytaniem.
Co jest dosyć ciekawym aspektem, bo już zapowiada nam, że ta książka będzie się skupiała właśnie w głównej mierze na działaniu z czasem. Tutaj automatycznie przyszedł mi do głowy Tenet Nolana i to jakby działanie wstecz. Natomiast wydaje mi się, że sam koncept może być bardzo intrygujący, no bo jednak wojna czasu to jest fascynujący koncept, nie? Że tak naprawdę my zmienimy coś tutaj, nasi przeciwnicy zapobiegną czemuś innemu rok wcześniej i nagle nasze plany się na przykład posypały. Wszystko, mam wrażenie, opiera się gdzieś tutaj o efekt motyla, tak? Czyli my zmienimy tutaj coś, uratujemy jedną osobę, ta osoba stanie się za 10 lat władcą, pomoże naszemu imperium zwyciężyć na przykład na tej zasadzie, więc wszystko się opiera na takim manipulowaniu rzeczywistością pod własne gdzieś tam widzimisię, czy pod agendę danej agencji, organizacji. W tym przypadku z jednej strony mamy agencję, z drugiej ogród. Nie mam rozwinięć jeszcze, więc nie jestem Wam w stanie powiedzieć, czym one się różnią. Natomiast w momencie, kiedy Red pali ten list, czytając jego zawartość i odchodzi, pojawia się kolejna postać, określona tutaj mianem szperacza, która przed destrukcją tej planety odtwarza w jakiś sposób, używając swojej krwi, ten list. Możliwe, że tak naprawdę jest to osoba, która go w pierwszej kolejności zostawiła. A możliwe, że jest to ktoś zupełnie inny, ktoś, kto monitoruje Red i chce się dowiedzieć, co ona tutaj właśnie w tym momencie spaliła. Tego jeszcze nie wiem, natomiast jestem zaintrygowany. Sam koncept wojny w czasie jest dla mnie niezwykle fascynujący. Szczególnie, że jest to powieść epistolarna, a więc złożona tak naprawdę z listów, więc podejrzewam, że będziemy naprzemiennie widzieć perspektywę postaci, w tym przypadku Red oraz Blue, czyli postaci działającej na rzecz agencji i postaci, która prawdopodobnie zostawiła ten list, działającej na rzecz ogrodu. Wydaje się to naprawdę intrygującym konceptem. Zobaczymy, jak się ta akcja rozwinie. Pierwszy rozdział Człowieka, który kochał Syberię, już za mną. Był to stosunkowo krótki rozdział, chociaż z tego co kojarzę nie najkrótszy z tych książek, bo razem z przedmową miał w sumie 6 stron. I zauważyłem, że jest to dosyć ciekawe, bo im mniej mam tych stron do dyspozycji, tym bardziej muszę się skupiać na tekście, żeby cokolwiek z niego ciekawego wyciągnąć. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że zaintrygowało mnie na pewno to, że już sama przedmowa jest pisana przez bohatera, a więc nie przez autora, tylko już właśnie w narracji naszego głównego bohatera, Fritza. Akcja dzieje się w XIX wieku, w głównej mierze na Syberii. Nasz bohater wyrusza w tę podróż w wieku 25 lat, pełną zachwytów tak naprawdę. I myślę, że na tym ta książka będzie się w dużej mierze skupiać, że te motyle tutaj ukazane na okładce, a także na ilustracji chociażby, od tego w zasadzie się książka praktycznie zaczyna. Mamy taką piękną ilustrację, później pojawiają się kolejne. Myślę, że ta książka będzie bardzo skupiona na docenianiu drobnych momentów, takich mikrozachwytów, pełna takich mikrozachwytów właśnie, bo no jeśli ktoś jest w stanie się zatrzymać właśnie, aby docenić to piękno motyla, to tak naprawdę myślę, że ma bardzo ciekawe życie. W sensie widać, że nasz główny bohater jest osobą, która ma rozwinięty po prostu ten zmysł obserwacji, która jest żądna przygód, przynajmniej z tego, co na razie wywnioskowałem, no i która ma przed sobą podróż pełną tak naprawdę odkryć, bo zagłębia się w tą Syberię, która no tak naprawdę do dzisiaj nie jest w pełni gdzieś tam zgłębiona, odkryta i która skrywa przed nami jakieś tajemnice. On wiele z nich tutaj przed nami na przestrzeni tej powieści będzie po prostu odkrywał. Myślę, że po prostu ta książka będzie się skupiała na pięknie, nie będzie szybka. Raczej podejrzewam, że akcja będzie się toczyć powoli, chociaż ten pierwszy rozdział faktycznie jest dosyć dynamiczny, bo opowiada tak naprawdę o podróżach morskich, o tym, jak jeden statek gdzieś tam w jakiś sposób uległ uszkodzeniu, potem nasz bohater trafił na sąd, żeby zdać relację z tego, co się wydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Trafił na kolejny statek. I tak właśnie zaczęła się jego podróż, a więc działo się dużo. Zobaczymy, czy dalej również będzie się działo równie wiele. Niemniej ten początek o dziwo mnie zaintrygował. Jest to coś takiego, czego mi brakowało. Mam wrażenie, że większość książek, które ostatnio czytałem, po prostu w jakiś sposób gnała, a nie była pisana właśnie celowo tak, żeby czytelnika uspokoić, wyciszyć i zwrócić mu uwagę na piękno świata. Mam wrażenie, że ta książka może mi to zapewnić, także jestem jej wyjątkowo ciekawy po tym pierwszym rozdziale i przedmowie. Marta Bijan, Muchomory w cukrze. Tutaj mamy naprawdę, naprawdę mało tekstu, bo Oprócz informacji o tematach, które mogą być dosyć trudne dla osób wrażliwych, ostrzegająca nas po prostu przed treściami, które tutaj znajdziemy. Mamy tak naprawdę jedną pełną stronę i tutaj pół następnej jako informację, ale że ja staram się właśnie wyciągnąć jak najwięcej z tego, co mam tutaj dostępnego, no to na samym początku jest również playlista. Playlista, w której widzę chociażby Cigarettes After Sex, czy Dawida Podsiadło, Lana Del Rey, The Neighbourhood, M83, czy Kasię Lins, a także Nothing But Thieves, czyli zespoły, które gdzieś tam słucham, znam, lubię w większości, przynajmniej jakąś część ich dyskografii. To napawa mnie względem tej książki pewnym optymizmem. Książka jest dedykowana wszystkim, którzy się boją, a więc nastraja już nas od samego początku do dosyć takich właśnie mrocznych klimatów, czy klimatów przepełnionych właśnie strachem, sytuacji, które mogą być nieprzyjemne. Zresztą dalej to ostrzeżenie również informuje nas o trudnych tematach, które poruszane są w tej książce, między innymi samobójstwie, zaburzeniach lękowych, zażywaniach substancji psychoaktywnych, więc wiemy, że będzie to książka w jakiś sposób właśnie trudna, czy poruszająca problemy, które nie są najłatwiejsze. Natomiast sam pierwszy rozdział, jeśli mogę to tak nazwać, no bo nie ma tutaj takiego bezpośredniego podziału na rozdziały, jedynie ta pierwsza litera jest gdzieś tam zaznaczona i w ten sposób oznacza, mam wrażenie, kolejny wątek, przejście do następnego etapu. To te pierwsze półtorej strony napawa mnie takim słodko-gorzkim posmakiem, mam wrażenie, że jest tutaj dużo takich nawiązań do uśmiechu, który jest podszyty strachem. I nastraja mnie, już przygotowuje w pewien sposób na to, co znajdę w tej książce, czyli tak naprawdę pewną sielankowość, która z czasem, możliwe, że dosyć szybko, tutaj nie jestem w stanie stwierdzić, przerodzi się w sytuację no, nieprzyjemną, pełną strachów, właśnie grozy, niepokoju. Także tyle jestem w stanie wywnioskować z tych Półtorej strony. Playlista za wiele mi pod tym względem nie mówi. No, dedykacja to ostrzeżenie na początku, może trochę więcej. No, wydaje mi się, że będzie właśnie taka, właśnie zawierająca pewną sielankowość, radość, a jednocześnie smutek, strach, niepokój. Mam nadzieję, że nie mylę się w swojej ocenie. Ciężko stwierdzić, tak jak wspomniałem, na podstawie tych kilku, tak naprawdę kilkunastu zdań. Niemniej w jakiś sposób mnie zachęciła i mam wrażenie, że chciałbym faktycznie czytać dalej i miałem to poczucie, że to półtorej strony to jest mało, chcę czytać więcej. No i w ten sposób, moi drodzy, docieramy do ostatniego pierwszego rozdziału w tym filmie. Jest to pierwszy rozdział Babelu, Bablu, książki Babel, czyli o konieczności przemocy Rebeki Kuang. I ona ma tutaj jeszcze jeden bardzo ważny podtytuł: Tajemna historia rewolucji oksfordzkich tłumaczy, który, mam wrażenie, określa to, co w tej książce znajdziemy, zarówno pod względem fabularnym, jak i systemu magicznego. To wszystko się będzie skupiało wokół tłumaczy i tłumaczeń. Zanim jednak przejdziemy do pierwszego rozdziału, mamy wstęp od autorki, w którym tłumaczy się na temat różnic jej Oksfordu wykreowanego w książce z tym realnym. I jest to bardzo profesjonalnie zrobiony wstęp, to znaczy mamy tutaj przypisy, cytowane dzieła wykorzystywane właśnie w researchu, także wygląda to właśnie wyjątkowo akademicko, takie mam poczucie, co mam wrażenie jest dosyć spójne z resztą książki, przynajmniej z tego, co udało mi się przeczytać na przestrzeni tych pierwszych, powiedzmy, 30 stron, które zajmuje pierwszy rozdział. No i tak naprawdę książka rozpoczyna się tym, że poznajemy Robina Swifta. Jest to w zasadzie pseudonim naszego głównego bohatera, przybrane imię i nazwisko, bo chłopak pochodzi z Kantonu, jest Chińczykiem i to imię przybrał, w zasadzie nadała mu jego brytyjska opiekunka z jakiegoś wiersza. Natomiast nazwisko Swift przybiera już na przestrzeni pierwszego rozdziału za namową profesora Lowella. Profesora, który tak naprawdę ratuje go na pierwszych stronach tej książki, ponieważ w tym momencie w większości Azji panuje zaraza, która jest nazwana bodajże azjatycką cholerą, która tak naprawdę wybiła całą rodzinę Robina z jego matką w zasadzie tego samego dnia, w którym go poznajemy. No i Robin również jest na granicy śmierci, natomiast profesor Lowell wykorzystuje taką małą metalową sztabkę, która z jednej strony ma wyryte, wygrawerowane słowo po francusku, z drugiej natomiast po angielsku. On wypowiada najpierw jedno słowo, potem drugie, niejako tłumacząc właśnie to słowo I w tym momencie sztabka zaczyna leczyć naszego głównego bohatera, Robina Swifta. No i na tym, mam wrażenie, będzie polegała tutaj magia, że tłumacze są tutaj odpowiednikami magów właśnie, że to oni zaklinają w jakiś sposób te sztabki i dzięki temu one stają się nośnikami zaklęć. I wydaje mi się, że Robin też jest właśnie takim magiem albo ma predyspozycję, żeby nim zostać, bo udowadnia to właśnie na przestrzeni tego jednego rozdziału. Dowiadujemy się tu również, że w zasadzie profesor Lowell przygotowywał go nieświadomie od dłuższego czasu. To właśnie on zapewnił mu tą brytyjską opiekunkę, a także rokrocznie przysyłał mu książki po to, by nauczył się czytać i mówić po angielsku, dzięki czemu w momencie, kiedy go poznajemy, no, posługuje się tym językiem niemalże płynnie. Plus ma też naturalne predyspozycje, ponieważ właśnie wychowywał się w Kentonie, które jest miastem portowym, no i nasłuchał się bardzo, bardzo wielu języków. No i tam spędzamy dosłownie chwilkę, bo na przestrzeni tego jednego rozdziału docieramy pod jego koniec już do Londynu, gdzie Robin tak naprawdę dostaje się pod opiekę profesora i gdzie zawierają umowę, że ten zapewni mu wikt i opierunek, jeśli Robin obieca, że będzie się uczył właśnie języków, czyli greki, łaciny i mandaryńskiego. Także podejrzewam, że to ma na celu rozwinięcie jego talentu, jego magicznych umiejętności. I tyle w zasadzie jestem w stanie się wywiedzieć z tej pierwszej części, z tego pierwszego rozdziału. Mam wrażenie, że fragmenty tej książki będą właśnie bardzo akademickie, wnioskując po tym wstępie, wnioskując po przypisach na przykład, że to będzie trochę przypominało momentami pracę naukową, po prostu bardziej niż książkę. Może to być ciekawe doświadczenie, pytanie, w jakich proporcjach to będzie tutaj dostarczane. No i w zasadzie wydaje mi się, że to kończy w zasadzie moje krótkie podsumowanie. Jesteśmy w stanie przejść do rankingu. Ja sięgnę tylko po resztę książek i wydaje mi się, że przeczytawszy 5 pierwszych rozdziałów tych książek, to znaczy Pierwsze rozdziały tych pięciu książek, o tak lepiej, na samym dole plasuje się książka Shirley Jackson Zawsze mieszkałyśmy w zamku, bo mimo że jest intrygująca, to jednak czytało mi się ją straszliwie topornie, była dosyć chaotyczna i mimo że no nie jest jakoś specjalnie długa, no to jakoś nie mam tutaj szczególnie na nią w tym momencie ochoty. Nie mówię, że jest zła, natomiast ląduje na samym dole listy, jeśli chodzi o kolejność, w jakiej chciałbym te książki przeczytać. Następnie myślę, że znajdzie się książka Marty Bijan, Muchomory w cukrze.
Mimo że ten początek, czy ten generalny vibe nastraja mnie wobec niej pozytywnie, to jednak to półtorej strony plus no, ten wstęp, ostrzeżenie i tak dalej i playlista, no to jest trochę za mało, żebym ja był w stanie określić, czy ta książka mi się spodoba, czy mnie zaintryguje i tak dalej. Niemniej generalny vibe mi się podoba, dlatego zamieszczam ją tutaj na miejscu czwartym. Następnie wydaje mi się, że umieściłbym Człowieka, który kochał Syberię, bo no jest to książka dosyć spokojna. Nie wiem, czy nie będzie za spokojna, nie wiem też, czy to, co wyczułem w pierwszych stronach, okaże się być adekwatnym obrazem całości tej książki. Niemniej liczę, że ona ukaże mi tutaj piękno, pozwoli mi się właśnie troszkę wyciszyć, skupić na takich drobnych momentach, no i pokaże Syberię ze strony, z której po prostu jej nie znam, no bo jednak Syberia w Polsce jest traktowana jako takie miejsce zsyłki i kojarzy się raczej negatywnie. Możliwe, że ta książka zdoła odmienić mój pogląd czy moje zdanie o tym obszarze. Natomiast na ten moment plasuje się po prostu na miejscu trzecim. Miejsce drugie dałbym dla Babela, czy Babla Kuang, bo mimo że fabularnie zaintrygowała mnie chyba najbardziej, to te postacie aż tak bardzo póki co na przestrzeni tego pierwszego rozdziału mnie nie przekonują tak bardzo. I trochę boję się tej akademickości, że możliwe, że wynika to z tego, że zaraz mam do oddania konspekt mojej pracy magisterskiej, że będę przez całe wakacje pracował nad tworzeniem po prostu przypisów, listy materiałów, listy źródeł, z których będę korzystał i czeka mnie bardzo dużo czytania prac naukowych, plus no, jestem w trakcie egzaminów zaliczeniowych, więc trochę już tych tekstów naukowych musiałem przeczytać. Nie wiem, czy chcę się ładować teraz w coś, co może w dużej mierze się na tym opierać. Niemniej jestem ciekawy tej pozycji, więc ląduję na drugim miejscu. No i w związku z tym zostało nam tylko Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. Jest to pierwsze miejsce według mnie. Możliwe, że za miesiąc, dwa, gdybym robił ten film i byłoby dokładnie to samo zestawienie, to ten ranking plasowałby się zupełnie inaczej. Niemniej jakby będąc tu i teraz, w tym punkcie w czasie, nawiązując do do tej książki. Mam wrażenie, że to jest coś, co najbardziej jakby zaspokaja jakąś taką moją wewnętrzną potrzebę czegoś oryginalnego, a ta wojna w czasie wydaje mi się bardzo ciekawym konceptem do eksploracji. Plus jest to powieść epistolarna, z którą od dawna nie miałem do czynienia. Możliwe, że będzie to dla mnie coś odświeżającego i dzięki właśnie tej konstrukcji możliwe, że przebrnę przez nią po prostu bardzo, bardzo szybko, bo ona ma 180 stron, więc tak naprawdę jest to lektura na jeden wieczór, a liczę też, że przedstawi mi historię no po prostu nietuzinkową, coś, co mnie zachwyci. Takie mam nadzieję wobec niej, dlatego ląduję na pierwszym miejscu i ją postaram się przeczytać jeszcze w maju. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli chcielibyście takich właśnie rankingów więcej, takich testów, czy warto po jakąś książkę sięgać, czy co człowiek jest w stanie wywnioskować po pierwszym rozdziale książki, bo tutaj mam wrażenie, że to zestawienie było w miarę różnorodne. Mam nadzieję, że było. To oczywiście piszcie w komentarzach, zaznaczajcie, że ten format Wam się podoba i że warto robić takie filmy dalej. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!